Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie, a właściwie tkankowicze, słuchajcie, pojawiło się wielkie niebezpieczeństwo. Frankowicze. Co to są frankowicze? Mam takie wrażenie, że chcą nam skraść naszą tkankę. Nazywają się bardzo podobnie. Mnożą się jak króliki. No i w związku z tym trzeba się przed nimi bronić. Bo być może będą chcieli nam zawłaszczyć tkankę. Otóż nie. Zewrzemy szeregi i będziemy śpiewać całe wieki. Tkanka mózgowa z łazienki, tkanka mózgowa, tkanka mózgowa, z łazienki, tkanka mózgowa. A frankowicze niech wymyślą sobie swoją własną pioseneczkę i niech nie wchodzą na nasze podwórko, bo niech nie wchodzą.